Wiersz od 57 po 62.
Piotr, więc wystarczy.
I może poproszę kogoś o odczytanie tego krótkiego fragmentu.
Ile?
9. rozdział Ewangelii Łukasza, wiersze od 57 po 62.
I kiedy szli drogą, rzekł ktoś do niego: pójdę za tobą, dokądkolwiek pójdziesz. A Jezus rzekł do niego: lisy mają jamy, a ptaki niebieskie gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma gdzieby głowę skłonił. Do drugiego zaś rzekł: pójdź za mną. A ten rzekł: pozwól mi najpierw odejść i pogrzebać ojca mego. Odrzekł mu: niech umarli grzebią umarłych swoich, lecz ty idź i głoś Królestwo Boże. Powiedział też inny: pójdę za tobą, Panie, pierwej jednak pozwól mi pożegnać się z tymi, którzy są w domu moim. A Jezus rzekł do niego: żaden, który przyłoży rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Amen.
Tak, dziękuję, amen. Trzy sytuacje, trzy różne podejścia. Kiedy się czyta ten fragment tak wyrwany może z kontekstu w ogóle, nie? No to taki skrajny trochę, nie? No porzuć wszystko, na nic nie zważaj, na rodzinę, na bliskich, a idź za mną, nie? Można powiedzieć, że takie bardzo radykalne, niemalże jakieś fanatyczne, nie? Takie mamy odczucia?
Nie.
A zatem o co Panu Jezusowi chodzi i jakie to ma przełożenie dla mnie i dla ciebie dzisiaj, nie? Pójdę z tobą dokądkolwiek pójdziesz, ktoś powiedział, nie? Do innego Pan Jezus powiedział, pójdź za mną, nie? Inny jeszcze powiedział, pójdę za tobą, ale najpierw, ale. Temu pierwszemu powiedział, jaka może być sytuacja, kiedy pójdzie za nim, nie?
Pan
Jak myślimy? Kiedy patrzymy na swoje życie, nie?
Bóg nie oczekuje od nas, nie, takich wyrzeczeń, żebyśmy porzucili rodziny. No, Pan Bóg jest Bogiem ludzi przede wszystkim szczęśliwych, tak? Błogosławionych inaczej. I po prostu wydaje mi się, że te teksty przede wszystkim mówią o tym, żebyśmy Boga w swoim życiu, gdziekolwiek będziemy, cokolwiek będziemy, cokolwiek robimy, żebyśmy stawiali Go na pierwsze miejsce.
No właśnie,
Żeby On był najważniejszy w naszym życiu. Ale oczywiście Pan Bóg nie oczekuje tutaj, żebyśmy zostawili wszystko. A co to znaczy zostawić wszystko, tak? No co, mamy zostawić dzieci, mamy zostawić mężów czy żony i pójść? Nie, nie, to nie o to chodzi w Bogu, nie wydaje mi się. Po prostu oddanie się przede wszystkim Bogu.
Nie stawiać najbliższych, tych dzieci, tego męża ponad Pana,
Witamy i zapraszamy.
A, dzień dobry.
ponad sprawy Boże, czyli sprawy Boże mają być pierwsze, a te inne na drugim planie. No to ja to tak rozumiem.
Tak.
Tak jest, sprawy Boże mają być na pierwszym miejscu, tak.
Tak, a tak.
Proszę, umyśl.
No.
Najważniejsze tutaj jest dla nas wspólny mianownik, jaki występuje we wszystkich tych trzech podanych sprawach, ale i życiowych, gdybyśmy to wzięli na nasze podwórko. Wspólny mianownik ale. Czyli pod tym ale występują zawsze ważniejsze sprawy doczesne, nasze, natomiast nigdy nie Boże. A zatem tutaj Pan Jezus daje nam do wyboru, że musimy odstawić te ale nasze, a przyjąć wolę Bożą.
Mhm.
Czyli nie chodzi tu o jakąś skrajność w podejściu do służby dla Chrystusa, ale chodzi o to, żeby mieć tą rzecz na uwadze, co jest rzeczą priorytetową, co jest pierwszą rzeczą, nie? W służbie dla Niego.
Szukajcie tego, co w górze, a nie tego, co w dole. Jak będziemy pilnować spraw Bożych, to Pan nam i te pobłogosławi. A jak postawimy na pierwszym miejscu inne priorytety, no to przegramy, no tak to można powiedzieć. To się nie okradamy z błogosławieństw, nie?
Żaden, który przyłoży rękę, tak, żaden, który przyłoży rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Nie? Ten tekst chyba mówi sam za siebie. Nie? Czyli nie można tak połowicznie, nie? Trochę tu, trochę tu. Nie? Kiedy przychodzimy do Chrystusa, to przychodzimy na 100%, nie? Nie tak połowie, nie? Czyli w sobotę jesteśmy i przy okazji jakichś religijnych uroczystości bardzo pobożni, natomiast w tygodniu, w pracy, gdy nas nie widzą, to już prowadzimy inny styl życia, nie? Inne priorytety nam wtedy przyświecają. Nie, do Boga trzeba traktować serio. Nie? I chyba o to Panu Jezusowi chodzi, bo wiemy, że Biblia też w innym miejscu mówi, że kto nie dba o swój dom, jest gorszy niż poganin. Nie? Także musimy zrównoważyć to, co ma Pan Jezus tutaj na myśli, kiedy mówi o pierwszych sprawach. Ale czy w ogóle chrześcijaństwo, to zadam jeszcze jedno wam pytanie, nie? Nie pociąga za sobą pewnych wyrzeczeń, nie? Ktoś kiedyś nawet taką książkę napisał, Koszt zawierzenia. Jeśli uwierzysz, poniesiesz pewne koszty, nie? W życiu oczywiście doczesnym, nie? Bo w życiu wiecznym tylko zyskasz, nie? Czy chrześcijaństwo jednak ma pewien procent wyrzeczeń, a może czasem i więcej, nie? Na czym te wyrzeczenia polegają? Nie?
Jak myślimy?
No na tym, żeby nie żyć ze światem po prostu. Żeby się do niego nie przydawać.
Pomimo, że w świecie żyjemy, nie?
Pomimo, że w świecie żyjemy, tak, ale żeby nie iść za tym trendem światowym, tak jak w tej chwili jest, tak?
O tak, zrzec się tego świata.
Oczywiście.
Wyrzec się tego bałwochwalstwa.
No niektórzy to bardzo skrajnie pojęli nie już od początku chrześcijaństwa, nie? Tak zwani eremici, nie mnisi, którzy uciekali na pustynię i tam, zresztą do dziś tacy są, są tak zwane eremy, gdzie ludzie wyjeżdżają, porzucają wszystko i tam sobie żyją.
Mhm.
W przeświadczeniu, że to jest właśnie ta służba dla Boga. Oddzielenie się całkowicie od świata, życie w samotności, medytacji, kontemplacji, modlitwie.
Ascezy, o
Czy o to chodzi?
Nie, zamykać się też nie możemy na świat, bo w tym świecie mamy przecież głosić, tak? Ewangelizować. Przecież ze Słowem Bożym musimy do kogoś wychodzić. Słowo Boże dociera do nas, ale czy my się nim dzielimy? A Pan Jezus przyszedł, pokazał nam dzielenie się Słowem Bożym. Czyli my musimy iść i głosić, a ci, co się zamykają, to komu głoszą? Nie ma takiej możliwości.
Ja mam taki przykład ze swojej teraz praktyki ostatnio zawodowo-życiowej. Kiedy w mojej firmie są jakieś spotkania towarzyskie, one są zawsze w piątek.
A, piątek.
Po zachodzie, tak, nie?
Wieczorem.
No i najczęściej też tak wolnego.
Czyli ja nie mogę w nich brać udziału, nie?
No.
I już mnie męczą na różne sposoby, nie? No czemu nie chcesz tu z nami integrować się z załogą? Nie, ja się nie mogę, no bo to piątek jest, nie?
No to...
A ja w piątek mam całkiem inne sprawy, nie? Szczególnie wieczorem, nie? Ja już się wtedy wyciszam, nie? A nie kupuję zgiełk, zabawę, nie wiadomo w co jeszcze, nie? No i nie biorę. Odkąd pracuję tam, nigdy na takim spotkaniu nie byłem, nie? Nawet mi tłumaczą, że nie musisz pić, nie musisz tańczyć, jeśli nie chcesz, ale żebyś chociaż był tam, nie, z nami.
To oni na razie tak mówią, a potem zmuszają.
Ja mówię, no nie. Choć nie czuję z tego powodu, powiem szczerze, żadnego problemu, nie, że ojej, nie mogę tam, ale to przez ten piątek, przez ten sabat, to tam nie mogę.
Właśnie, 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 dokładnie.
Nie, nie mam takich odczuć, nie? Ale oni myślą, że mnie to przeszkadza.
Źle.
Ja zawsze tłumaczę, że no nie, po prostu ja w tym dniu już gdzie indziej myślami jestem, w tym dniu w tym.
A może trzeba właśnie pójść i powiedzieć: oto jestem.
I to jest też myśl, nie? To jest też myśl. Ale oni wiedzą, kim ja jestem i wiedzą, jakie są moje priorytety, także ja nie muszę tam pójść i mówić. No ja nie mówię między innymi na...
Codziennie. W pracy, tak.
Znaczy, mówiąc szczerze, nawet zbyt wiele nie mówię, nie? Wystarczy, że żyję. Tak mi się zdaje, nie?
Tu jeszcze Ola.
A, proszę bardzo.
Ja chciałam powiedzieć, bo tata zadał takie pytanie, czy to Słowo Wyrzeczenia. Mi się wydaje, że i też tutaj to odpowiedział, że to nie ma być dla nas jakby formą wyrzeczenia, bo to nie o to chodzi, że my się wyrzekamy czegoś i nam jest z tym źle.
No właśnie. No właśnie.
Taki szczery człowiek przed Bogiem powinien czuć, że on nic nie traci, tylko zyskuje, nawet dzisiaj w tym doczesnym świecie i że to nie jest właściwie żadnym wyrzeczeniem.
Super.
Tak, to pozornie tylko może się wydawać,
Mhm. Dokładnie, dokładnie.
Dokładnie, że świat może, że inni ludzie, którzy nas
Mhm.
obserwuję.
obserwują, mogą myśleć, że to są wyrzeczenia, a tak naprawdę dla nas to jest tylko szczęście i radość.
Dokładnie.
No właśnie.
Amen, amen, amen. Tak, piękna myśl.
Ola wypowiedziała to, co istotne.
No. No.
Czy ktoś może by chciał powiedzieć jakieś doświadczenie? No mamy tu Norberta i gości naszych, goście Słupsk, tak, przyjechali do Słupsk.
Tak, tak.
O, to bardzo się cieszymy. To nie tak niezapowiedziane, nie? Nie w ramach rekompensat.
Zupełnie niepowołanie.
Nie, zaraz, bo ty masz dzisiaj mieć usługiwanie u nas, nie?
Tak.
Tak.
No tak, no to wszystko się teraz zmienia, nie sytuacja.
No tak.
Bo miało cię nie być.
A dlaczego?
No tak tydzień temu ktoś tu powiedział. Piotr powiedział, że ciebie nie będzie. Nie?
Tak?
Mhm.
Tak. Dlatego ja prowadzę apel, bo myślałem, że Norbert nie dojedzie.
Ale cieszymy się. Ale nie mógłbym, bo wiesz.
Także może ja wejdę już na chwilę. Także Norbercie, prosimy cię.
No, no.
Nie, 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 może dobrze.
Dokończ, po prostu dokończ, nie?
No dobra.
Dokończ apel. Tekst już przeczytaliśmy, nie? Także sprawa się wyjaśniła, ale jeszcze to Norbert nie wiele
Aha. No właśnie. Fragment z apelu powoływaliśmy.
Już odczytaliśmy.
Tak. Jest to fragment bardzo ciekawy, ponieważ tak jak tutaj w tym apelu zostało podkreślone, tak często się świat dzieli na tych, którzy chcą, tak, być uczniami i mówią, no coś jest niesamowitego, fascynującego w tej drodze, ale nie są skłonni obliczyć kosztów. Zadzwonił do mnie niedawno, ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu, mój kuzyn z Katowic. I w sumie w tej rodzinie, w sumie ma więcej braci, takiej większej rodzinie, był znany z tej bardzo złej strony. <laughs> Mimo że rodzice poukładani byli, zresztą bardzo też majętni i tym dzieciom wszystko w zasadzie zaspokajali, wszystkie ich potrzeby, to on sam realizował swoje potrzeby. Kiedyś nawet własnym rodzicom ukradł bardzo pokaźną sumę pieniędzy. Bardzo pokaźną. I bardzo szybko tą pokaźną sumę po prostu rozpuścił. Nie? I różne rzeczy robił po drodze niefajne. I mówi, że tak gdzieś od kilku miesięcy tak go zaczęło do Boga ciągnąć i mówi, że nawet się nawróciłem na protestantyzm. Tak to nazwał.
Tylko sam nie wie do końca, gdzie ma iść, tak?
Co to znaczy? Tak.
No i zaczął mi stawiać kilka pytań odnośnie właśnie, interesowały go sprawy eschatologiczne, jak to będzie z przyjściem, to znaczy z umarłymi, jak z tym sądem, dusze i tak dalej, piekło. No takie pytania miał, tak?
Trudne
Starałem się na podstawie Biblii udzielić mu pewnych odpowiedzi. Gdzieś to przyjął, nawet do tego stopnia, że potem mówił, no to może ja na waszą uczelnię bym poszedł, bo może powinienem studiować Biblię szerzej. I tak, no bardzo mnie to ucieszyło wszystko. On mówi, że naprawdę jeszcze pół roku temu ktoś mu mówił o Bogu, to tak, mówi, to tak reagował. Co ty, co ty? Ja nie jestem takim złym człowiekiem. Wiecie, jak to każdy swoją melodię wgrywa, tak? I nie jestem takim złym człowiekiem, więc no, Pan Bóg, bo się ustatkowałem już troszkę, tak? To Pan Bóg tam, jeśli nawet jest, no to przychylnie na mnie spojrzy. Ale zadzwonił do niego ze Stanów jego brat, który już tam długo mieszka, tam studiował, teraz tam pracuje, i powiedział mu wyraźnie, mówi, słuchaj, mówi, możesz sobie myśleć o sobie, co chcesz, nawet, że jesteś dobrym człowiekiem, ale jeśli nie przyjmiesz Jezusa Chrystusa, zginiesz. Mu powiedział bardzo dosadnie. I mówi, wiesz co, mówi, to był przełomowy moment dla mnie. Jak to ja zginę? Zginę? Nie? Zaczął się nad tym głęboko zastanawiać. I te refleksje doprowadziły do tego, że no, zaczął się bardziej interesować sprawami duchowymi, zaczął Biblię czytać. I mówi, że teraz jest na takiej drodze. Nie? Oczywiście mówi, że jeszcze ma tam pewne sprawy w życiu i co ja o nich sądzę. Chodziło też o te relacje damsko-męskie. Czy Pan Bóg akceptuje życie bez ślubu?
To dobrze, że damsko-męskie.
<laughs> Tak, no tak. <laughs> No powiedziałem mu coś też na ten temat, co Pan Bóg na ten temat mówi i tak dalej. No fajnie, mówię, no dobrze, cieszę się z tego, że tak chcesz iść za Bogiem, chwała Bogu, mówię, przede wszystkim niebo się z tego cieszy. Ale po pewnym czasie do mnie zadzwonił <clears throat> i mówi, no ale słyszałem, że w waszym kościele jeszcze jest to i to. Chodziło mu o pewną kwestię finansową. No mówi, ja zarabiam duże pieniądze, mówi, i oddać dziesięcinę w waszym kościele z moich pieniędzy, mówi, to za duża cena.
O, nie mogę.
Mówi, no i na tym się kontakt skończył. I tak sobie pomyślałem, nie,
I ten bogacz.
że pomyślałem sobie o tym tekście i o tym uczniostwie, nie? Że żeby stać się uczniem, też trzeba przeliczyć pewną cenę.
No tak.
Wiadomo, że to nie jest kwestia, za to nie jesteśmy zbawieni, za oddawanie dziesięciny, tak? Ale jeżeli patrzymy przez pryzmat tego, jak wielkie rzeczy dla nas uczynił Pan.
No
Ja nawet pomyślałem sobie, mogłem mu powiedzieć, może już mu tam powiedziałem kilka myśli na ten temat. Mówię, nie martw się, nie zajmuj się tym tematem teraz. Mówię, ty się skup nad tym, co dla ciebie najważniejsze teraz, na relacji z Bogiem.
No, na Chrystusie.
A jak ty umocnisz swoje relacje, to i inne rzeczy się u ciebie pojawią.
dokładnie.
A ty wyczytałeś gdzieś tam na stronie, mówię, i z tego problem teraz robisz, nie? Mówię, to jest temat gdzieś, który się dalej pojawia. Do pewnych rzeczy trzeba dojrzeć. A co miał powiedzieć młodzieniec, któremu Pan Jezus powiedział, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, tak?
Tak.
Tak.
Nie tylko dziesięcinę, wszystko, co masz. Idź to rozdaj i przyjdź do mnie i naśladuj mnie, nie? Byli tacy, co to czynili, tak? Dzieje apostolskie mówią, że sprzedawali swoje majętności i służyli dziełu Bożemu, tak?
Mają.
I nie mieli z tym problemu. No ale nie każdy tak podszedł do sprawy, tak? I to jest cena uczniostwa, tak? Oczywiście Pan Bóg też stopniowo nas wdraża, tak? Nie od razu wszystko mówi, tak? Bo my byśmy tego nie byli w stanie nawet znieść, tak? Gdyby nam wszystko powiedział, ale też jednoznacznie mówi, że na drodze uczniostwa trzeba się zaprzeć samego siebie, nie? To znaczy wszystkiego, co w nas jest od strony ciała. I wtedy można mówić o tym, że idziemy i naśladujemy Jezusa, tak? Bo Chrystus tam w tej historii powiedział, że nie można iść tak za tłumiem i co robić?
Wracać.
I wstecz się oglądać, nie? Oczywiście jest czasami coś takiego, że no właśnie, nie? Jest coś takiego, że my jeszcze na swój sposób się oglądamy wstecz. Tak? Jeszcze są pewne powaby, są pewne rzeczy, które gdzieś tam nas próbują ściągać, ale Bóg cały czas prowadzi nas do tego, aby ten nasz wzrok skoncentrował się na Jemu. Tak? Żebyśmy się oderwali od powabów tego świata, nie? Od wszystkiego, co ten świat, bo ten świat nawet może nas zastraszyć, tak? Tak jak było to w przypadku Piotra. Wyszedł pięknie, szedł po wodzie, bo Pan Jezus powiedział, chodź Piotrze, tak? Ale potem ten wzrok gdzieś jego uciekł. I tak w wielu przypadkach jest, że ten wzrok ucieka i zaczynają się różne rzeczy oczywiście nie do końca fajne dziać w naszym życiu. Kochani, skoro już tutaj jestem, chciałbym prosić Was o modlitwę za pewną osobą. Może przy okazji powiem także i za dwiema, bo moja córka też trafiła do szpitala, coś tam ma z żołądkiem, nie wiadomo co, na razie ją badają, jest na obserwacji Abigail, tak, więc jakbyście tam w modlitwach mieli na uwadze, to wnieście ten punkt też, tak, modlitewny. I chciałem was też prosić o modlitwę za pewną osobą, którą poznałem 2 dni temu. Ma na imię Justyna. Pojechałem odwiedzić w domu, ja zawsze zapominam, interwencji kryzysowej pewną panią, tak, z którą mam tam kontakt taki duchowy, ewangelizacyjny.
Interwencji kryzysowej. Nikt.
I tak usiedliśmy sobie na ławce przed tym budynkiem i rozmawialiśmy i zobaczyłem taką młodą osobę. I wcześniej już ją jakoś tak mignąłem się z nią, powiedziałem dzień dobry, dzień dobry. I tak wierzę, że to od Pana przyszła ta myśl, żeby ją zawołać. I zawołałem ją do nas. I ona przyszła do nas i mówię, słuchaj, może ty byś chciała sobie też coś fajnego poczytać. Mówię, mam takie fajne książki i zaproponowałem jej jedną książkę, Gdy życie nabiera sensu. I mówię, może ta książka w jakiś sposób da ci pewne przemyślenia, może cię w jakiś sposób wzmocni, jeśli potrzebujesz tego oczywiście, nie? I ona taka była zaskoczona, naprawdę? Tak, tak. No i tak, wiecie, dałem jej tą książkę i za chwilę się rozmowa już w sumie wywiązała. I ja mówię, no jak chcesz porozmawiać, to oczywiście ja dysponuję czasem i tak dalej. I ta Ewa mówi, no jak najbardziej, ona taka tutaj sama jest z dzieckiem. Okazało się, dziewczyna ma 19 lat, ma 8-miesięczne dziecko. I ona mówi, to ja tylko pójdę na górę, przebiorę się i zejdę, nie? No i Ewa mówi, no to ja was zostawię. Mówi, to wy sobie rozmawiajcie. I ta Ewa poszła do siebie, a ja to dziecko pilnowałem. I ona przebrała się szybciutko, przyszła i ja mówię, to może jakiś spacer sobie zrobimy. No to dobrze. I zrobiliśmy sobie spory spacer godzinny. I ona mi opowiedziała historię swojego życia. W ogóle bardzo się otworzyła i mówiła, że jest to miejsce, w którym bardzo by nie chciała być, że wstydzi się w ogóle tego miejsca, wstydzi się tego wszystkiego. Powiedziała mi, że w sumie no, uciekła od swojego chłopaka, z którym ma dziecko. Pierw uciekła od rodziców alkoholików, którzy non-stop pili alkohol, awanturowali się i uciekła z domu. Potem poznała pewnego mężczyznę i tak z deszczu, wiecie, pod rynnę wpadła, bo okazało się, że on narkotyki, tak, alkohol też, ale przede wszystkim narkotyki. Prawie ją nie wciągnął w to, ale ona powiedziała nie, koniec, raz to spróbowała, dwa, powiedziała nie, ja nie chcę w to wchodzić i uciekła. No i zamieszkała w tym domu.
Dzięki Bogu.
Powiedziała, że tutaj długo nie będzie przebywać, bo to nie jest szczególnie adresowane dla matek z dziećmi i ma się przenieść do Koszalina. I ona tak tam bardzo nie chce iść, bo ona w ogóle nie zna tego miasta, jest w ogóle cały czas wśród obcych ludzi, jest zdana na samą siebie i tak dalej, i tak dalej.
No ja zacząłem jej głosić Ewangelię, powiedziałem, że będę się modlił o nią, że mówię też jeżdżę do Koszalina, mogę ją odwiedzać, jeżeli będzie chciała i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, i ona mi nagle wtrąciła taką historię. Co ja bym powiedział na to? Chce mi pewną historię powiedzieć, nie? No ja mówię, no słucham. No i ona mówi, co ja bym powiedział na to, jak pewna dziewczyna ma dziecko i dowiedziała się, że ma tętniaka. I w zasadzie jej stan jest krytyczny i ona chodzi co niedzielę do kościoła i zaczęła się nawet w tej sprawie gorąco modlić i jak tylko zaczęła się modlić, to ten tętniak jeszcze zaczął się zwiększać. Co ja bym powiedział na to? Nie? No wiecie, ja mówię, no co mam powiedzieć na to? No są różne sytuacje, nie wiem, nie znam tej osoby. Nie wiem, jak ta osoba się modli, nie wiem, jakie są plany Boże wobec tej osoby. Trudno mi jest się ustosunkować do tego. Trzeba by było z tą osobą się spotkać, porozmawiać i tak dalej. No i ona mi tam dalej o tej osobie opowiada. Ja tak idę, idę i mówię, słuchaj, a to nie ty jesteś przypadkiem tą osobą? I ona taka była zaskoczona, że jej to powiedziałem i tak spuściła głowę i tak nie chciała powiedzieć, wiecie, i przez chwilę szliśmy i mówi, tak, to ja jestem tą osobą. Nie? No i wtedy mi trochę, ale ja nie chciałabym, żeby ktokolwiek o tym wiedział, bo u mnie nawet moje rodzeństwo o tym nie wie, nie wiedzą nawet moi rodzice, nie wie nikt, ja, lekarz i to wszystko, nie? I mówi, że ona się już nawet pogodziła ze śmiercią, nie? Ale mówi, szkoda jej tej małej Hani, ośmioletnie dziecko, córeczka, ośmiomiesięczne, nie?
8 miesięcy.
Dziecko i tak mówi, że to jest jedyny powód, dla którego ona jeszcze chce żyć, nie? No i tak wiecie, no wiadomo, no to, co Pan Bóg mi włożył do serca, to jej przekazałem.
Mhm.
Oczywiście powiedziałem, że będę się ja i moi przyjaciele będą się modlić za nią. Mówi, że lekarz jak ją zbadał, bardzo fajna w ogóle dziewczyna, wiecie, taka, gdybyście ją poznali, zobaczyli w ogóle i porozmawiali z nią, byście w życiu nie powiedzieli, że ona z jakiegoś patologicznego domu w ogóle pochodzi, tak? I tak powiem wam, i ona mówi, że lekarz jak ją zbadał i zobaczył to co ma, bo ona ma tutaj gdzieś za uchem.
Mhm.
Mówi, że już ma takie owrzodzenia nawet, nie? Już, bo on rośnie bardzo. I w zasadzie operacja jest potrzebna natychmiastowa, ale operacja jest na zasadzie życia bądź śmierci.
Mhm.
I ona się boi bardzo tego. I ona nie chce się tej operacji poddać, mimo że on rośnie z każdym dniem, tak?
Mhm.
I ja jej powiedziałem, że trzeba się modlić o wolę Bożą, bo Bóg może naprawdę cudowne rzeczy zrobić. W przypadku pastora przecież Siei, nie?
Mhm.
Andrzeja przecież miał operację, też tętniaka miał usuwanego i naprawdę pamiętam z tych relacji, że ten lekarz nawet stwierdził, że jakby ktoś jego rękę prowadził, nie?
Mhm.
I ten pastor żyje, nie?
Mhm.
Może Bóg też w sposób naprawdę szczególny, spektakularny uzdrowić, nie?
Poszedłem do samochodu, modliłem się, łapałem się po prostu za nią i tak wołałem do Boga. I tak mam na sercu to, żeby teraz kogokolwiek z braci wśród wierzących spotykać, żeby wam też chciałbym to na serce położyć, żebyście za tą Justynką modlili się, tak? O jej uzdrowienie, tak? Bo wierzę, że to spotkanie nie miało miejsca po to, żeby po prostu jej na pożegnanie kilka słów o Bogu powiedzieć, nie? Jeżeli Pan Bóg nam stawia takie sytuacje, to wierzę, że Pan Bóg chce też coś szczególnego, wierzę, że ją chce uzdrowić, nie? I chciałbym właśnie was prosić, żeby jak najwięcej osób tutaj już braterstwo też się dołączyło w tych modlitwach, też im powiedziałem o tym, a uważam, że czym więcej osób się modli, tym lepiej, tak? Więc jest to też moja taka indywidualna prośba w tej sprawie, żebyśmy modlili się za Justynką, za jej uzdrowieniem i za jej nawróceniem, tak? No. Kochani, może tyle z mojej strony. Nie wiem, ktoś chciał jeszcze coś może dopowiedzieć, może czymś podzielić się. Jeżeli nie, no to niech Bogu będą dzięki i niech Jemu będzie chwała za wszystko, co czyni w naszym życiu.
Może pomódlmy się teraz.
Dobrze, dobrze, amen.